Tegoroczna edycja ORLEN Cup była bardzo fajna.
No pogoda wyśmienita, szkoda troszeczkę, że nie na śniegu, no ale <laughs> taki mamy klimat.
Jeśli chodzi o Orleny, uważam, że to są bardzo rozwijające zawody dla młodych, dla tych przechodzących z juniora młodszego do juniora. Pozwalają rywalizować, jakby wprowadzać się trochę w ten tryb zawodów, gdzie nabierają doświadczenia, jak wyglądają zawody. Tutaj można się porównywać już, bo pojawiają się koledzy z zagranicy, którzy już startują w zawodach.
Były zawody w różnych warunkach, w Szczyrku i w Zakopanem.
Bardzo dobrze się skakało. Niestety przez brak śniegu ostatnia edycja została odegrana hybrydowo.
Sposób hybrydowy jest bardzo ciekawy, szczególnie, że ta zima może była i krótka, ale trwa już dosyć długo i po prostu fajnie wrócić z powrotem na igielit.
Warunki były pogodowe ciężkie w tym roku, no ale tutaj jakby te starsze grupy zrealizowane były zawody w 100%.
ORLEN Cupy pomagają w rywalizacji już kiedyś, na przykład w Pucharze Świata, ponieważ przyzwyczajamy się już do zawodów. No i to jest po prostu bardzo fajna inicjatywa.
No myślę, że są bardzo fajne i fajnie się skacze.
Warto brać udział w zawodach ORLEN Cup, ponieważ jest duża rywalizacja. Dzięki Orlen Cupom możemy potem startować w takich zawodach jak FIS Cup czy Mistrzostwach Polski.
Lubię skoki, ponieważ fajnie się rywalizuje. Lubię to, jak czasem podwiewa, to fajnie można polecieć. No i ogólnie to fajny sport jest.
Skoki narciarskie lubię, ponieważ najlepszym momentem jest lot.
Wychodzę z progu, wszystko mnie wciąga mnie wiatr do góry i po prostu cieszę się, to jest świetne uczucie.
Idolem? Moim idolem jest Kamil Stoch.
Moim idolem jest Dawid Kubacki, ponieważ podoba mi się jego styl, dynamicznie się odbija z progu.
Piotr Żyła.
Był Kamil Stoch, a teraz jest Aleksander Zniszczoł.
No, moim marzeniem jest wystartować na olimpiadzie i wygrać złoty medal.
No, osiągnąć to na pewno Mistrza Świata i Olimpiadę.
Moim idolem jest Olek Zdziszo, ponieważ mu bardzo dobrze idzie. Też bardzo dobrze skacze, no i jest pozytywnym człowiekiem.
Kamil Stoch dlatego, że podoba mi się jego styl na skoczni, no i to, że jest jakby wytrwały i cierpliwy.
Największym marzeniem jest wygrać Igrzyska Olimpijskie i takim moim idolem można powiedzieć, że jest Kamil Stoch, któremu udało się już nieraz takie zawody wygrać.
Jest mi niezmiernie miło, że mimo ciężkiej, ciężkiej, ciężkiej zimy udało się przeprowadzić wszystkie te konkursy i bardzo za to serdecznie wszystkim dziękuję.